Oskarżony o makabryczne zbrodnie, kanibalizm, kazirodztwo i pakt z diabłem. Czy wilkołak z Bedburga naprawdę był potworem, czy może ofiarą czasów, w których żył? Peter Stumpp, wilkołak z Bedburga, człowiek, potwór czy ofiara histerii? Materiał przygotowany dla portalu histmag kropka org. Subskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków. Daj łapkę w górę i skomentuj, by więcej osób mogło usłyszeć historie, które opowiadamy. Procesy rzekomych wilkołaków pojawiły się na terenie dzisiejszej Szwajcarii, zwłaszcza w Valais i Vaud, na początku piętnastego wieku i rozprzestrzeniły się na całą Europę w szesnastym wieku, osiągając szczyt w wieku siedemnastym. Prześladowania wilkołaków i związany z nimi folklor stanowią integralną część zjawiska, jakim było polowanie na czarownicę, którego szczyt przypadł na okres reformacji. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Świętym Cesarstwem Rzymskim wstrząsnęła makabryczna historia. W Bedburgu, niedaleko Kolonii, doszło do jednego z najsłynniejszych procesów o czarną magię w historii. Peter Stumpp, zamożny rolnik, wdowiec i ojciec dwójki dzieci, został oskarżony o wilkołactwo, czary, morderstwa i wiele innych odrażających historii. Czy istnieją dowody na to, że oskarżony faktycznie był zwyrodniałym mordercą? A może Peter Stumpp padł ofiarą przesądów, zabobonu i masowej histerii? Dokładne miejsce i data urodzenia Petera Stumppa, ani nawet nazwisko, nie są znane. W źródłach pojawia się jako Peter Stube, Peter Stupp, Peter Stibe lub Peter Stumpf, a także jako Abal Griswold, Abil Griswold, Ubel Griswold. Prawdopodobnie urodził się około tysiąc pięćset trzydziestego roku w okolicach Bedburga, Westfalia, część elektoratu Kolonii. O jego życiu wiadomo tylko tyle, że był protestantem, zamożnym rolnikiem, a w latach osiemdziesiątych szesnastego wieku także wdowcem. Miał dwójkę dzieci, nieznanego z imienia syna i córkę o imieniu Sybil lub Bele, która miała około piętnastu lat. Przez ćwierć wieku mieszkańcy Bedburga żyli w ciągłym strachu. Nieznany potwór terroryzował całą okolicę. Zarzynał owce, jagnięta i kozy. Zabijał mężczyzn, dzieci, a nawet kobiety w ciąży. Szczątki ofiar znajdowano rozrzucone po lesie i drogach, a sparaliżowani strachem ludzie bali się opuszczać swoje domostwa. Nie podejmowano nawet prób szukania zaginionych dzieci, gdyż spodziewano się, że zostały pożarte przez monstrum. Podejmowano wiele prób schwytania lub zabicia bestii, ale każda obława kończyła się fiaskiem. Pewnego razu w tysiąc pięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku myśliwym udało się wreszcie zapędzić nieznaną istotę do doliny, lecz kiedy ją dogonili, zamiast potwora zobaczyli znanego im wszystkim rolnika, Petera Stumppa, który szedł o lasce w stronę Bedburga.
Niepozorny widok wydał się myśliwym zbyt podejrzany, dlatego aresztowali Stumppa i zabrali go na przesłuchanie. W strachu przed torturami Peter Stumpp miał przyznać się do praktykowania czarnej magii od dwunastego roku życia. Twierdził, że diabeł dał mu magiczny pas, dzięki któremu przeobrażał się w ogromną, potężną i nienażartą bestię, przypominającą wilka. Do ludzkiej postaci mógł wrócić, zdejmując pas, i tak właśnie zrobił, kiedy uciekał przed obławą. Mimo poszukiwań artefaktu nigdy nie odnaleziono. Przez dwadzieścia pięć lat Stumpp miał pożerać zwierzęta gospodarskie, zabić i zjeść czternaścioro dzieci oraz dwie ciężarne kobiety, których płody wyrwał z ich łon. Wśród dzieci był jego syn, którego miał zaprowadzić do lasu, a następnie przeobrazić się w potwora i pożreć jego mózg. Stumpp został także oskarżony o kazirodczy związek z córką oraz o współżycie z krewną, co również w świetle prawa uważano za kazirodztwo. Ponadto przyznał się do odbycia stosunku płciowego z sukubem zesłanym mu przez diabła. dwudziestego ósmego października tysiąc pięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Peter Stumpp został uznany za winnego wilkołactwa, pałania się czarną magią, konszachtów z szatanem oraz kazirodztwa i skazany na śmierć. Wraz z nim na śmierć skazano jego córkę i kochankę, które uznano za współwinne popełnionych zbrodni. Trzy dni później w obecności wielu możnych i książąt Rzeszy wykonano wyroki. Jako główny winowajca Peter Stumpp został przytwierdzony do koła, po czym rozpalonymi do czerwoności szczypcami wyrywano mu ciało od kości w dziesięciu miejscach. Następnie zmiażdżono mu ręce i nogi, a głowę odcięto. Córkę i kochankę Petera spalono na stosie wraz z jego bezgłowym ciałem. Nie ma dowodów na to, że proces rzeczywiście się odbył, ponieważ nie zachowały się żadne zapisy procesowe. Jednak sprawa odbiła się szerokim echem nie tylko na terenie Rzeszy, ale też za granicą, na przykład w Holandii, Anglii i Danii, i została uwieczniona na drzeworytach oraz broszurach. Najbardziej wyczerpującym źródłem o historii wilkołaka z Bedburga jest broszura wydana w Londynie w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym roku pod tytułem A True Discourse Declaring the Damnable Life and Death of One Stubbe Peter, a Most Wicked Sorcerer. To angielska kopia niemieckiego pierwodruku, która zachowała się do naszych czasów w dwóch egzemplarzach. Jeden znajduje się w British Museum, a drugi w Lambeth Library. Nie wiemy, czy Peter Stumpp dopuścił się jakichś zbrodni, czy był tylko przypadkową ofiarą zbiorowej histerii, jaką były polowania na czarownice. W pierwszym przypadku jego historia mogła zostać podkoloryzowana i wzbogacona o drastyczne szczegóły oraz udział sił nieczystych.
W drugim przypadku Peter Stumpp mógł paść ofiarą konfliktu na tle religijnym lub spisku, którego celem było pogrążenie majętnego rolnika. Sprawa Petera Stumppa doprowadziła do znacznego wzrostu ilości prześladowań i procesów rzekomych wilkołaków, głównie we francuskojęzycznych i niemieckojęzycznych częściach Europy. Procesy wilkołaków dotarły do Inflant w siedemnastym wieku i stały się najczęstszą formą procesów o czary w tym kraju. Zjawisko to utrzymywało się najdłużej w Bawarii i Austrii. Ostatnie przypadki odnotowano na początku osiemnastego wieku w Karyntii i Styrii. Dla portalu histmag kropka org czytał Dawid Miązek. Jeśli materiał Ci się spodobał, subskrybuj nasz kanał, daj lajka, zostaw komentarz, podziel się linkiem ze znajomymi. Dzięki temu pomożesz nam dotrzeć z rzetelną wiedzą historyczną do innych. Histmag jest medium niezależnym i potrzebuje Twojego wsparcia finansowego, by tworzyć więcej ciekawych treści. Pomóż nam w tym. Link znajdziesz w opisie. Dziękujemy wszystkim wspierającym.